Dziękuję bardzo. Tak, faktycznie to jest dość skomplikowana nazwa, Pion Ochrony Informacyjnej Cyberprzestrzeni. Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałabym pogratulować tej inicjatywy. Trzymam kciuki za to, że ta współpraca naprawdę będzie na wysokim poziomie i będzie z udziałem i partycypacją dzieci i młodzieży. Temat jest niezwykle ważny. W NASK-u obserwujemy i badamy te, te zjawiska od wielu lat, bo rolą NASK-u jest tak naprawdę dbanie o bezpieczeństwo internetu i bez odpowiedniej edukacji, bez wsparcia w zakresie ochrony praw podstawowych, a w tym ochrony w zakresie danych osobowych, internet nigdy nie będzie bezpieczny. I to jest naszą główną rolą, byśmy takie działania prowadzili. Ta partycypacja jest niezwykle ważna, ale z perspektywy NASK-u ważnym jest również ochrona całego środowiska dziecka i edukacja w tym zakresie nie tylko dzieci, młodzieży, które coraz dłużej spędza czas w internecie, ale także rodziców, nauczycieli. Z naszych badań wynika również, że to wszystko, co tutaj padło, jest właściwie prawdą. Dzieci spędzają wolne dni powyżej sześciu godzin dziennie w internecie. I te wyzwania, które widzimy, związane z cyberbullyingiem, z mową nienawiści, z wyciekami danych, z wykorzystaniem wizerunku, a do tworzenia deepfake'ów również ostatnio, one są ciągle z nami, pojawiają się nowe i najbardziej boję się, że przejdziemy w pewnym momencie i że dzieci i młodzież przejdą w pewnym momencie do, do takiego myślenia, w którym uznają, że jest to nieodłączna część internetu. Naszym zadaniem jest, żeby tak się nigdy nie stało. I tym bardziej trzymam kciuki za tą współpracę i życzę Państwu udanej dyskusji.